Sześć prostych ćwiczeń, które pozwolą Ci dobrze rozpocząć dzień. Przyciągnij nogi ugięte w kolanach do brzucha, rozpłaszcz plecy i pobujaj się na boki. Rozruszaj biodra, wykonując okręgi raz w jedną, raz w drugą stronę. Oddychaj spokojnie i ciesz się ruchem. Ułóż się na boku, kolana razem, głowa na poduszce bądź dwóch. Z wdechem i wydechem zacznij otwierać ciało, kierując w rękę za siebie i do przodu. Wdech i wydech, nawet dwadzieścia razy na stronę. Cudowna ulga dla kręgosłupa. Staraj się trzymać kolana jak najbliżej siebie. Pamiętaj o spokojnym oddechu, a wzrok kieruj za ręką. Usiądź na łóżku ze skrzyżowanymi nogami. Odłóż pod pośladki tyle poduszek, ile potrzebujesz. Delikatnie przyklej pępek do kręgosłupa. Na wdechu zrób dłonie w koszyczek, wywiń, wdech, góra, wyciągnij, wydech, zaokrąglij barki. Wdech, góra, wydech, barki w przód. Powtórz sześć razy z wdechem i wydechem. A teraz odłóż dłonie za siebie, palce skierowane w stronę pośladków, wdech, spójrz na sufit, wydech, zaokrąglij plecy. Wdech i wydech. Podwijaj miednicę, rotuj barki. Oddychaj. I jeszcze boki ciała z wdechem i wydechem. Zacznij skłaniać się raz w lewo, raz w prawo. Pośladki spoczywają na poduszkach lub na łóżku, a ty oddychasz. Powtórz sześć razy na stronę. Wspaniale! Możesz rozpocząć nowy dzień. Dbaj o siebie.